To ludzie Beaty?
Co oni tu robią?
Co, już ich nie lubisz?
Zawsze jesteście tam, gdzie ja?
Też mi się to nie podoba.
Przesłucham Norberta Wiarusa w związku z zabójstwem Chojnackiego.
Spóźniłaś się.
Tamtej nocy Wiarus filmował osiedle, które stróżował Chojnacki. Robił rekonesans. Chojnacki go zobaczył i dlatego zginął.
Poranna wizyta przyniosła efekty.
Myślałem, że chodzi nam o to samo.
Z małą różnicą. Ja gram fair.
W sumie najważniejsze, że jest już po wszystkim.
Prawie go mieliśmy.
Lorek zawsze będzie przed nami. Ma większe możliwości.
Tak? Wiecie, dlaczego nas wyprzedzili? Paweł wykradł nam dziś akta.
A to gnojki.